Siemanko, z tej strony Czarek, witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2019 na serii Powrót do przyszłości. Dzisiaj jest przede mną <laughs> 60 z gwiazdówką. A pewnie spytacie dlaczego. A to dlatego, że jedziemy pomóc sąsiadowi w sianokosach, tak można powiedzieć. Sąsiad właśnie tam kosi. <clears throat> No mi przed chwilą zadzwonił, czy mu nie zgrabię. Ja mówię, nie ma problemu, to przetestujemy sobie tą zgrabiarkę chociaż raz w życiu. Zgrabiarkę, przetrząsarkę, jeden pies. A. I też widzicie, że mam tylko 5 tysięcy euro. A to dlatego, że dokupiłem no, kilka pól tutaj. Widzicie. I też dlatego, że kupiłem nową kosiarkę. Kuhn GMD 335 11. 3,5 metra, no nie jest dużo, ale na kosiarkę to nie potrzeba jakoś tam dużo. Oczywiście to będzie latało z Ursusem, ale Ursus to nie na dzisiejszy odcinek. Dobra, bez przedłużania lecimy do sąsiada, bo nie będzie nas czekał wiecznie. Na co pierdoli. No chuj z tym. Kurwa. Bezdówka jebana. Ciężko nie się jedzie. Chyba ciul, że jedę po rowach. Zobaczymy w ogóle, jakie tam pokosy wyjdą. Jestem bardzo ciekawy tego w sumie, bo no wiecie, to nie jest jakby taka tylko z tego, z trawy, tylko to ze zboża, więc no zobaczymy. Różnie będzie wyglądać, prawda? Tutaj mamy wjazdek. Chyba. Tak, tutaj. Żebyśmy się nie wjebali tutaj tą wjazdówką. Kurde. A, 60 wyszarpie. W nowych laczkach to. O. Dobra. Jak widzicie, tutaj mamy z pszenicy te pokosy. Na zielonkę to jest robione. No tak to pszenica wygląda, no dosyć gruba, nie powiem. Nie jest jakaś cienka czy jakimś takim flakiem. To ogólnie zostało kupione w dzierżawę czy co i po prostu to będzie sąsiad obrabiał, a ktoś się po prostu pozbywał i no i też dlatego, tak? Jebana gwiazdówka. Ja zajebię zaraz.
To się musi co do milimetra obkosić, ja pierdolę.
Dobry sąsiad.
Dobry. Chciałeś, to przyjechałem.
No właśnie widzę. Trochę tak. Powiem, że na styk.
A bo?
Zdążyłem skosić.
A to źle?
No właśnie myślałem, sąsiedzie, jeszcze się spotkamy, jak będę miał dwa przejazdy.
No właśnie trochę się cieszę, bo 60 tankowałem.
A, no to chyba.
Tak mam ci to...
Dobra, sąsiedzie. Tak na mniej więcej trzy pokosy na jeden, żeby zgrabić, żeby tu wyszły dwa zgrabione. A ja jadę się przepiąć pod samozbierającą.
Dobra, tylko jakbyś mógł to wyłączyć, wiesz co. Bo nie mogę kliknąć ten gówno kółko. Bo to musimy, czekaj, zjedziemy mu tu. I tak się musimy wyprostować z tym gównem. <clears throat> Kurde, ta gwiazdówka mnie do szału doprowadzi zaraz. Nie wiem, czy to robimy dobrze, czy nie. Pierwszy raz tę gwiazdówkę w ogóle robię, ale... Jeżeli sąsiad nie będzie się dać, jak te pokosy wyglądają, bo... Wyglądają trochę chujowo. Bardzo w sumie. Gdzie te japy? No zobaczymy.
A, teraz dobrze idzie. Zostawimy sobie tak 10-11 na godzinę. Będzie idealnie. Musimy wszystko zebrać. No. O, sąsiad przyszedł na kontrol, kurwa. Wie, że nie będzie już się dar, jakby z daleka widzi. Też chuj tam wie. On tam wymyśli. Powiem tyle, się kopie, tyle mogę powiedzieć. Kurwa. Ech, no i zrobimy to trochę się zejdzie, jak widzę. Ursusem bym się tak nie kopał jak 60. A to by dziwnie wyglądało taka gwiazdówka przy takim Ursusie. O kur...
Dawaj 60, dasz radę. Jak już się rozpędziłaś, to jedź. Kurwa. Kurwa. Musimy się obrócić. Musimy podnieść. No. Nie, nie siadaj, proszę, kurry. <clears throat> No dawaj, no. <laughs> To było. Ja pierdolę.
Sąsiad!
Czego się tam Sibira tu drzesz?
I szunkę ubijać!
Kurwa, ja to zgrabiam, nie mam czasu. Kurwa, ten ser mózg...
Się nie zajedziesz.
Dlaczego ty Sibira tak drzesz ryja? Wszędzie słychać.
Że aż mnie tam słychać, to...
No! Byś wiedział. Ty już pełny pojechałeś?
No.
Gdzie ty tam mieścisz ty samozbierający?
No ale 7 ton to już to samoróbka.
Tak mało? Ale grube pokosy ci zrobiłem, co? Tak, to takie byle jak myślisz?
No takie w miarę.
No, czego ty chcesz od wjazdówki, co?
Dlatego mówię takie w miarę.
No.
Nie za duże, nie za małe.
Takie akurat.
Ta.
Wiesz, by było fajnie, jakby się kurwa nie ruszała. No kurwa jebana.
Co nam powiedz, sąsiedzie, zadowolony z pól?
No.
Widzę, że tam u ciebie w tym roku sezonie będzie ławiec i jęczmień.
No i soja jeszcze na tym starym polu.
O kurwa.
O kurwa.
Pierdolił się 60 do rowu.
<laughs> Jak jest taki łuk, że wielki wziął sam. Wyminąć ci nie szło.
To mógłbyś poczekać.
Czekaj, wyjadę, czekaj. Może?
Bo jak nie, to zaraz zawołamy z tu chłopa.
Czekaj. O, o, o! Naprawię, kurwa. Naprawię do chuja. No, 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 no. Jakby bez tej gwiazdówki jebanej? Nie, nic nie dało. O, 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 albo? No, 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 no. Kurwa mać. Jebana gwiazdówko. Bez ciebie już bym dawno wyjechał. Kurwa. No. Dawaj, 60, dawaj. No kur... Ty byś już sama wyjechała, no. O, teraz. Do tyłu. A. Jest. No, tylko...
Sąsiedzie, powiem ci tak, pokosy żeś masne takie skręcił, że będę musiał chyba większą tą zbiórkę kupić.
<laughs> No.
Albo tą przerobić, żeby więcej mieściła.
A gwiazdówka może iść na złom, tyle ci powiem.
Czemu?
Utopiła się i pogięła.
Wyklepie się, Heniek.
Kurwa. 60 wytargałem się sam jakoś, ale...
Ciapka trzeba było wziąć.
Co?
Ciapka trzeba było wziąć.
Co mi to dało?
Ciapek ma mniej mocy.
No to jeszcze gorzej, bym nie wyjechał nim stąd.
Aby się nie pogięło.
<laughs> 60 się nie pogięła, tylko te chujostwo leży w wodzie.
O kurwo.
Dlatego nie wyciągnę tego, jadę po Ursusa. <laughs>
Zostaw Pawrowi już.
Sprzedam na handel, oddam na złom.
Pochenka się zadzwoni betoniarnistą, betoniarką wyciągnie i zabierze.
No. A ty też...
Tam sąsiad to 60 na silos wjeżdżaj.
Zalatka trochę jest.
Ale ubić da radę.
<laughs>
A ty sąsiad zielonki nie robisz w tym sezonie?
A na co mi?
Nie wiem, może dla krów?
Jak ja jeszcze w krowy nie idę.
No ja już, panie, mam dwie sztuki kupione. U Henka jeszcze są.
Jezu. Ursusem tam przyjadę ubić. Ursus ci ubije. <coughs> Tylko tu zostawimy sobie kosiarkę.
Sąsiad, ty się nie chwaliłeś, że bramę wstawiłem.
Au. Tak właśnie mówię i tak będę obok bramy przejeżdżał, no to...
Dwa razy przyjeżdżał i się nie pochwalił.
Nie patrzyłem się na nią tak za bardzo. O, patrzcie, zielona, kurwa. Brama.
Kurtko!
Jo. Działająco chociaż?
Nie trzeba będzie skakać przez bramę.
Działająco chociaż?
Działa. Zawiasów nie zaspawali.
<laughs> Tak u mnie. Ty nie masz sąsiad co ubijać, trzy moje przejazdy już jest ubite, ty.
No a sąsiad, a tu jeszcze do zebrania jest. Naraz tego nie wezmę.
No to mogłeś powiedzieć, wypożyczyć zbiórkę nad nie wiem, się jeździli.
Dobra, se poradzę jedno. Jeszcze raz będę musiał przyjechać.
Ursus to jest ciężka kawaleria, to ci się tu ubije szybko. Nie wiem, czy nawet Ursus mój nie jest cięższy niż twój...
Kurwa, takie pokosy, że aż mi się zbiórka zapycha.
<laughs> Nawet nie wiem, czy mój Ursus nie jest cięższy niż twój Zetor.
No, jeszcze raz będę musiał przyjechać, sąsiedzie.
<laughs>
Trzeba będzie zaorać ten kawałek.
Tak?
Mhm.
O. Dobra. Ursusa nie gaszę, bo szkoda paliwa mi, jak będę go zapalił, to jeszcze więcej będzie palił. Masz płasko jak stół normalnie.
Bo jeszcze lepiej nawet. <laughs>
Ile masz łącznej masy?
Czego?
No, ogólnie.
Ale...
Pod motogodzinami.
4 tony.
Ja mam 5.
Kurwa, ale to jest z przyczepą chyba.
Samego ciągnika.
No, a ty masz jeszcze tura do oddolić sobie.
Totalna masa to jest 9,1 tony.
<laughs> No, cały zestaw.
Tak.
My tam ciężko niepotrzebny, Ursus wystarczy. Wiesz, jak masz płasko?
Tam trzeba będzie podrzucić to trawę.
No. Kurwa, żeś hopkę usypał?
Widłami. No co sąsiad myślałeś? Tak łatwo będzie.
Masz Ursusem buja.
Teraz zielonki starczy na kilka sezonów.
No. Wiesz, już hopki nie ma, już ją ubiłem. <laughs>
Teraz do ciebie sąsiad trzeba będzie zrobić zielonkę.
To kić.
A czym będziesz sąsiad za kilka lat krowy karmił?
Co?
A czym będzie sąsiad za kilka lat krowy karmił?
Kiszonko.
No to musi zrobić pierw to kiszonkę.
To z kukurydzy będę pierdwalił.
O, to chyba jak kupisz sieczkarnię za 10 lat.
<laughs> No.
Bo u nas nikt nie ma.
Ten Heniek złodziej nie ma?
Nie ma.
Wow. Jednej maszyny nie ma. Jako jedyny chyba.
Sieczkarnię trzeba by było dzwonić ponad 100 kilometrów.
Jezu. Nie przyjechałaby tyle kilometrów.
No jechałaby, ale dojazd by więcej wyszedł niż koszenie.
No. Masz 20 tysięcy tej sieczki.
No a jeszcze przywiozę 0,5.
No.
Mój Ursus jest cały zielony w środku, ja pierdolę.
A mój Zetor nie?
<laughs> To będzie moja podłoga.
Kompresor stoi na podwórku. To możesz wydmuchać trochę go.
Gdzie niby to masz?
Przed garażem.
A.
Koło kosiarki będzie.
No. <coughs> Dmuchamy trochę tego błota. Środka. O. Dobra. Trochę przejrzał. Ła kur... Mi się wyjebał.
To sąsiedzie. Jutro albo pojutrze żniwa, nie?
Chyba u ciebie, nie u mnie.
U ciebie też przecież jęczmień rośnie.
Ja tam nie wiem, żadnych polach nowych mam. Kupowałem jak leci po prostu. Już wszystko?
Wszystko. To pojadę do Henka łyżkę tylko wezmę.
Do tyłu ubiję. Dobra, i mamy ubite 100%.
No to jeszcze sąsiedzie poczekaj, pojadę tylko pod łyżkę.
No. Wiem, że Ursusa szybko tu ubije. 25 minut prawie. Ach.
Akurat.
No.
No to w żniwa będzie Ursus latał z przyczepą. Kurwa. No chuj ten wałek się tu kręci. Nie wiem, nie wyłączyłem go chyba. Dobra, wal to pies.
W 60, żeby ci pompa chodziła, to musi chodzić wałek, wiesz?
A mówię w Ursusie.
No to mówię.
W 34?
No.
No kij, to nie jest 60.
No ale działa na tej samej zasadzie, bo to jest produkcja Ursusa.
Serio, jebany wałek musi chodzić cały czas.
Nawet w Zetorze.
Jezu. Kto to wymyślił? Jakie?
Projektujący, wieź sąsiad na silos.
Co?
Wieź na silos.
No i co? Co ode mnie chcesz?
Poczekaj, ja to...
A ty, co mój traktor ci zamiarkę robi?
Nie tyle co zamiarkę, kurwiwo!
<laughs>
Nie tyle co zamiarkę, a jak podrzucę, to sąsiad, zanim zjedziesz, to ubijesz. Przykryję i dopiero zjedziesz.
Aha, i nie podbije do góry, tak?
Tak.
Jezu. Za zawieszenie będziesz mi płacić. Traktor nie ma zawieszenia, ale chuj z tym.
No, sąsiad ubije. Tylko nie wyjedź za silos.
<laughs> Kurwa. Kurwa. Jep. Dobra.
Dobra, sąsiad, to ja jadę do siebie pod przyczepy i jutro żniwa.
No. Ja też idę po swojej przyczepie.
Czyli jutro, czyli w następnym odcinku.
No. Też nie tak naprawdę już.
Tak.
Kurwa, nie mam przyczepę, ja pierdolę. Ała. A tu mam przyczepę, dobra.
I że pogadać z Henkiem, może ci wypożyczy ten kombajn.
Przydałoby się. Jak gdyby każdy ze swoje żniwa zrobił.
Sąsiad, w ogóle pokaż, jaki mam zajebisty zestaw.
A, właśnie. O. Wóz jeszcze sobie jebany doczepił z tyłu.
<laughs> Ja tam mam jednego Ursusa z czerwoną przyczepką, zajebiście to wygląda.
I na razie jedną przyczepką.
No na razie, a po co mi więcej?
Dobra, kończ. Ja zadzwonię do Chińka.
No to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, trochę pomogliśmy sąsiadowi w kiszonce. Oczywiście brały w tym udział dwa ciągniki, czyli Ursus i 60. No i co, widzimy się w następnej części, czyli już żniwa. Także co, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.